Dzień dobry, nazywam się Arkadiusz Kamiński, od wielu lat zajmuję się ubezpieczeniami. Jeśli zastanawiasz się nad optymalnym ubezpieczeniem od następstw nieszczęśliwych wypadków, pozwól, że przybliżę Ci ten temat. Bezpieczeństwo naszych dzieci to zdecydowanie coś, co powinno zawsze być dla nas najważniejsze. Nie tylko w samych szkołach, ale przede wszystkim na co dzień nasi podopieczni mogą być ofiarami nieszczęśliwych wypadków czy sytuacji zagrażających ich zdrowiu, a nawet życiu. Ubezpieczenia, które chcę Wam zaoferować, mogą dotyczyć m.in. takiej sytuacji jak skutki omdlenia, utonięcia, zawału serca, udaru mózgu, usiłowania popełnienia samobójstwa czy ataku epileptycznego. Ponadto ubezpieczenie obejmuje dzieci i młodzież w wieku szkolnym oraz studentów, w tym osoby, które uprawiają sporty w klubach i sekcjach pozaszkolnych. To, co charakteryzuje moje oferty, to fakt, że zwracane są koszty pomocy psychologicznej oraz relatywnie wysokie limity na koszty leczenia, rehabilitacji czy zakup potrzebnych medykamentów po wypadku. Nie da się ukryć, że żyjemy w czasach powszechnego dostępu do internetu. Często nie zdajemy sobie sprawy, jakie niebezpieczeństwa czyhają na nasze dzieci. Jednym z nich jest stalking, który polega na prześladowaniu ofiary w różnoraki sposób, także drogą internetową. Dlatego za pośrednictwem specjalnej infolinii ubezpieczyciele od lat oferują pomoc w instalacjach programów bezpieczeństwa i monitorowania wątpliwych zdarzeń. Udzielane są wskazówki oraz całodobowa pomoc psychologiczna przez 7 dni w tygodniu. Teraz należy zadać sobie pytanie, czy warto? Odpowiedź nasuwa się sama. Dzisiaj nie warto oszczędzać na bezpieczeństwie, zwłaszcza naszych dzieci. Świat wciąż pełen jest zagrożeń, zmienia się tylko ich postać. Wasze dziecko będzie miało wszechstronną ochronę przed skutkami nieszczęśliwych wypadków. Nagłe zdarzenia nie zdrenują waszego portfela oraz nie będziecie martwić się, jak zorganizować proces rehabilitacji po wypadku. Nie będziecie musieli analizować godzinami poszczególnych ofert na rynku. Co ważne, w polisach grupowych rolę ubezpieczającego zamiast szkoły pełni Stowarzyszenie Edukacyjne Pszczółka, podmiot wpisany do KRS pod numerem 0000 842 063. Zaufaj mi i powierz bezpieczeństwo swojego dziecka sprawdzonym rozwiązaniom. Arkadiusz Kamiński, pozdrawiam.